Dzień dobry drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku znajdujemy się w miejscowości Termez na granicy uzbecko-afgańskiej i zabierzemy was na bazar.
Który się nazywa Yashil Dunyo, czyli że Zielony Świat.
Zapraszam do oglądania. Zanim jeszcze wejdziemy na bazar, krótka przerwa na ogłoszenie. Jeśli chcielibyście wybrać się w podróż do Uzbekistanu, to już wkrótce będziecie to mogli zrobić właśnie z nami. W kwietniu oraz na przełomie kwietnia i maja odbędą się dwie wycieczki, które będziemy mieli przyjemność zorganizować oraz poprowadzić. W ciągu dziesięciu dni odwiedzimy najważniejsze miejsca w Uzbekistanie i zapewniamy, że pokażemy Wam ten kraj w stu procentach autentycznie i bez makijażu. Po więcej szczegółów prosimy odzywać się na maila widniejącego na ekranie.
Bardzo tanio, pięć tysięcy, sześć tysięcy, po trzy i pół tysiąca, nie?
Mhm, tak.
Uyda yopilgan nonmi bular? Domowe chleby, wiesz?
Pani sama wypieka.
Tak.
Chleby trochę się różnią, nie? Od tych, co mamy w Taszkencie.
Cebulowy, zobacz.
Tak, tutaj pani ma cebulowy chleb, tutaj jest czym?
Też katlama z, z zieleniną.
Z zieleniną.
Koperek, kolendra.
Mhm. Ale mi się podoba to stoisko bardzo. Stoisko z warzywami. dwadzieścia pięć tysięcy za kilo pomidorów.
Za kilo.
No to cena tak samo jak w Taszkencie dokładnie. Ziemniaki w ogóle też kilka rodzajów tutaj jest, nie?
Tak.
Zwykłe i te są takie różowe, nie?
Żółty i taki różowy, no.
Ile kosztuje? Kartoszka niż
Kartoszka yetti ming. Po siedem.
siedem tysięcy za, za kilo ziemniaków. Kapusta, jakaś sałata, kalafior, brokuły. A calenko, hurma niczpuldan? dziesięć tysięcy za kilo kaki, czyli to jest trzy złote.
Trzy złote.
Ale to jak wygląda fajnie. No nie no. Spryskane wszystko wodą, żeby robiło jeszcze większe wrażenie. Papryka, bakłażany, cukinia, ogórki, pomidory. Pięknie. Ogórki kiszone piętnaście tysięcy, kapusta kiszona.
Rahmat, kapustachi? Po dziesięć wszystko.
Wszystko po dziesięć tysięcy, czyli wszystko po trzy złote za kilo. Jak ogórek kiszony?
Dobry bardzo.
Tak?
Mhm.
Pani nam zaraz waży. Za trzy tysiące.
A kolorim besh ming. Yetadi.
Wyszło za trzy tysiące cztery sztuki, tak?
Rahmat.
Rahmat, saboli.
Hop, sog' bo'ling, rahmat.
O Boże, ale gigantyczne arbuzy, czy to widzisz? Ja myślałem, że już na salenku. Nic puldan? dziesięć tysięcy trzy złote za kilogram arbuzów. To jest bardzo tanio, ale jakie gigantyczne.
Sizga bu tarvuz уже.
A melon też jest po prostu gigantyczny, nie?
Melon piętnaście.
piętnaście tysięcy, ale to jakieś późne są, nie? Bo już...
Wiosenne są, jesienne są, jesienne.
A, wiosenne. No. Dla skali moja ręka. No jest naprawdę gigantyczny. Myślę, że to parę kilo waży, nie? Dynia. Jakie ładne dynie w ogóle.
O i różne rodzaje, zobacz, ten jest inny, ten jest inny, a ten jest czerwony.
Bardzo ładne. No. Kilka różnych rodzajów dyni. Tutaj mamy Królestwo Orzechowe. Też to wygląda naprawdę bardzo obficie. Bardzo pięknie. Kurde, tego wygląda jakby była masa po prostu jakaś, nie?
Mięsny biją, mięsny za.
Pistacje sto do stu dwudziestu tysięcy, zależy od rodzaju. Pani ma tutaj co najmniej, no ja widzę co najmniej pięć rodzajów, nie wiem ile ich jest faktycznie. No jak ktoś lubi orzechy, to naprawdę, no Uzbekistan to jest na pewno dobre miejsce dla takiej osoby, zdecydowanie.
To jest w ogóle ciekawa rzecz. To jest... Z czego robią hummus? Z ciecierzycy. I to jest właśnie ciecierzyca suszona.
To jest prażona ciecierzyca i to się takie malutkie robi?
A makadamia nie no.
To z Buchary przywiezione, tak? Co to są?
Mhm.
To są pestki.
Pestki morale. To
Ty sobie na takie stoiska przychodzisz, popróbujesz, najesz się i do widzenia, nie?
też fajny bazar, ale uważam, że na Czorsu, czyli w Taszkencie jest taki lepszy wybór, nie?
Fara kupiła taki worek różnych orzechów, sześćdziesiąt tysięcy to kosztowało, czyli osiemnaście złotych mniej więcej. A ludzie tacy spokojni tutaj są, wiesz, na tym bazarze mam wrażenie. Jak się idzie na Czorsu właśnie, to tam jest taki krzyk, harmider i tak dalej, a tutaj taki spokój. Tutaj mamy kurt, czyli takie kulki z koziego lub krowiego mleka, zależy jak kto robi.
Bo qo'shilmagan, yeb ko'rsam bo'ladimi?
Bardzo, bardzo słone, bardzo specyficzny smak.
Mm. Dobre są, w ogóle nie słone, są mięciutkie, spróbuj.
Tak, a tutaj od razu obok pani sprzedaje też takie zestawy na plow, czyli marchewka żółta i pomarańczowa, ciecierzyca i przyprawy.
Rahmat. Zyra.
Tak, przyprawa, która się nazywa zyra.
To jest masło, które trzymają w takim, powiedzmy, w brzuchu barana.
Qo'ydim
Mhm.
I trzymali kiedyś lodówki, pomój nie było i trzymali to w jaskini. I przez
Czyli wkładali to do brzucha barana, to masło.
barana, masło.
Qorga solib saqlaganda buni.
I oni tak, wiesz, trzymali.
Холодильник bo'lmagan buni.
Nie było lodówki, tak oni jakby...
Tak, i do dzisiaj mają taki sposób przechowywania tego, tak?
I do dzisiaj taki sposób mają, tak, tak.
I tutaj jest normalnie masło takie coś, tak? Ile to kosztuje?
A kilo necha pul ekan bu?
To'qson ming.
dziewięćdziesiąt tysięcy.
dziewięćdziesiąt tysięcy za kilo. A zwykłe masło ile kosztuje?
Podobnie, wiesz?
Podobnie, tak?
No.
Tuzlanganda buni yeb ko'rasiz.
No.
A zginę. O, mówi, że jeszcze to słone jest. Mam nadzieję, że nic mi się nie stanie. A zginę, judayam ozgina.
Ishonib Ha, tuzlangan.
Tuzlangan, a?
Uni shunday saqlagan-ku. Mana.
Mm, dobra.
Co, jak masło smakuje?
Słony on jest, wiesz?
No, bardzo słone. Nie, dobrze smakuje, całkiem smacznie.
Smakuje dobrze. Tłusty bardzo jest, ale taki słony.
Tylko sam sposób przechowywania jest taki bardzo dziwny, no.
No, tak dziwne, nie?
Tam na przykład, gdzie mieszkamy, w Taszkencie, to nikt nie, nie ma, nie sprzedaje takiego masła.
Nie ma, bo to wiesz, blisko do nich jest te góry, jaskinie, nie? Zobacz, i tutaj też, widzisz?
Tutaj w tych górskich terenach, tak. Tutaj mamy też, pani sprzedaje.
To normalnie teraz jego kształt widać, widzisz?
No, tutaj też to jest sprzedawane. Ale jakie w ogóle wielkie porcje tego, tego mają, nie? Takie wielkie kawałki.
Mhm.
Owoce tutaj mamy, bardzo wyselekcjonowane, piękne owoce. Tutaj już weszliśmy w strefę przypraw. Przyprawy, ale tutaj one są zaprezentowane w inny sposób zupełnie niż u was w Taszkencie, bo u was usypują takie górki, a tutaj na płasko do takich pojemników.
U nas tak do góry jest.
Tutaj w sumie to wygląda chyba nawet jeszcze bardziej estetycznie. To jest ciekawa rzecz, która się sprzedaje, czyli glina. Glina, która zawiera dużo różnych minerałów i ona jest szczególnie preferowana przez kobiety w ciąży, po to, żeby wspomóc się w procesie ciąży właśnie.
Minerały jakieś. To jest e, jakaś roślina, pan nie wie nawet co to jest, nie mógł mi odpowiedzieć, ale on mówi, że to jest na prostata dobre, czyli że kto nie, nie utrzymanie tego jest moczu.
A. Moczu. Czyli takie lecznicze jakaś taka roślinka, tak?
Tak.
Jakieś takie owoce, powiedzmy. To też jest coś ciekawego, nie mam pojęcia, co to jest. Ogólnie większość przypraw tutaj jest taka dość e, orientalna, bym powiedział.
A i to jest ciekawa rzecz w ogóle jest, wiesz, to się dodaje do tandergosh tak zwanego, to jest iglaki, nie?
No. Choinka. A.
Nie, a archa archa masmy, bo? A, tutaj, przepraszam, to jest rozmarin i to jest to.
Tutaj jest. Aha. No, czyli tutaj mamy po prostu te kwiaty, nie kwiaty, te liście, tak, igły, igły z choinki.
Mhm. Nie, to są same iglaki, iglaki, sam igły. I to jest bardzo dobre, bo właśnie w Surchandarii, czyli w tym regionie Kaszkadarii, oni mają bardzo dobre mięso z tego. Musimy to znaleźć.
Tak, bo oni to mięso robią w taki sposób, że ono jest na takim jakby, w takim piecu i
Tandyrze. I długo gotowane na tym parze, wiesz, gotuje się w cieple, w żarze takiej.
tak, i są właśnie te choinki, te iglaki są wokół tak jakby powieszone, żeby ten aromat dodać.
Nie, też to, na mięso też dają, jako przyprawy też.
Tak, posypują też tym, tymi igłami, zgadza się.
Tak, tak.
No a tutaj mamy zwykły rozmaryn, tutaj mamy te igiełki. Tak.
Szafran.
Szafran też sprzedają. Szafran uzbecki to nie jest to samo co szafran irański, no ale szafran. Rahmat to jest w ogóle bardzo ciekawa rzecz, o, która jest w wielu krajach na świecie nielegalna. Jak, tak, isyryk to się nazywa.
Jest rok.
Gdzieś tu wam wyskoczy nazwa po polsku. Jak ktoś się wwiezie na przykład na Białoruś, to co może za to grozić?
Ja czy Rosji do więzienia idą.
Do więzienia, nie?
Tak, bo on ma jakieś tam narkotyczne rzeczy, wiesz?
No. Takie działanie narkotyczne, powiedzmy, nie? Może mieć. A tutaj to jest używane w jakichś tam, powiedzmy, rytuałach mających na celu yy, religijnych, powiedzmy, czy rytuałach takich medytacyjnych, takie rzeczy.
E, zobacz, co tu sprzedają. No, taki rytuał, taki medytacyjny. A tilmi bu nechi pul ekan? Ozory to jest, baranie, w takim właśnie w choince, iglakach. I czterdzieści tysięcy kilo.
Tak, zrobione właśnie w takim tanderze z wykorzystaniem tych choinek.
Ale
Kerak bular.
e, pani kiedyś robiła dywany ręcznie i do Polski wy, wysyłali w czasach sowieckich jeszcze,
Polshaga boradi. Soyuz vaqt. Yaxshi
Tak?
wiesz?
ishlaganlar.
No, kto dobrze.
Yaxshi.
A, o'zini ishlagan, ishchilarni jo'natganmi yoki gilamnimi?
Shaxsan bizga. Ishchilarni jo'natgan u.
A, to nie, nie dywany.
Nimaga? Sayohatga.
A, jeżeli kto dobrze dywany tu robił, sprzedawali do Polski i na dwanaście dni Związek Radziecki do polskich wysyłał.
O'n ikki yil. Hujum badiiy buyumlar fabrikasi.
Na takie wakacje jakby, tak?
Na wakacje takie, no. Pani była studentką, jej, jej siostra była tam, wiesz, dostała się.
Man o'qituvchi bo'lishim.
W Polsce? A w jakim mieście, pamiętasz?
Tak. Qaysi joyga bilmaysizmi? Polshani qaysi shahariga?
Uni bilmayman, lekin qarang, biladi o'zi, hamma topadi. Qashqadaryo, Shahrisabzdan Polshaga desa, o'zi kelib chiqadi, borganlar sayozga.
Nada. Pani nie pamięta miejsca, wiesz. Kto dobrze pracował, to tylko do Polski wysyłali. To taka, wiesz, nagroda była też, nie?
Tutaj mamy dział rybny, sprzedają różne przeróżne ryby.
Tam na żywo jeszcze łapie pani, zobacz.
No, a i tam od razu są baseny, w których są wyławiane na świeżo te ryby, a tutaj od razu sprzedawane w tym miejscu. Nie wiem, co to są za ryby, jakieś karpie? Karpowe chyba.
Sazan? A sazan sazani da bu?
Ha, sazan.
Sazan.
Sazan. Mana sazan. Sazan ellik ming.
Kilogie.
Ha, bu o'ttiz to'qqiz, bu ellik ming.
No tutaj na przykład mamy rybę, co się nazywa sazan.
pięćdziesiąt, zobacz, ta żywa jest, sazan.
To chyba po polsku też jest sazan.
To jest rodzina karpowa, wiesz, to jest karpie wszystko.
Ro- rodziny karpiowe, no. To wszystko są rodziny karpiowe.
I u nas, wiesz, zauważ, że dlaczego ryba nie jest haramem w islamie. Oni martwych ich sprzedają tak naprawdę teraz, nie? Dlatego, że oni mają te dwa żebra, prawda, po bokach to się otwiera. I to tak jakby już od góry ten, ta ryba tak jakby, wiesz, jest e, czysta, nie? I że przez to, że te mają te żebra, jak to powiedzieć, taki, wiesz, otwarcie ma na bokach dwa takich, nie? Jak oddycha.
Skrzela?
Taki coś, no. I przez te skrzele to już e, ustalą tak, że ta ryba już jest halalem, nie?
Już jest halal, czyli że nie trzeba...
Bo wiesz, żadne zwierzaka martwego nie możemy jeść, nie? Trzeba jego przyrządzić, krew wypuścić, a ryba tak nie jest u nas.
Tak, no chodzi o właśnie to rytualne zabicie tego zwierzęcia, a ryby to nie dotyczy, tak? Bo z tego względu, że ona nie wchodzi w kategorię e, haram.
Nie, nie. Haramu takiego, tak. O, to chyba też jest zawsze tak, że im niżej schodzisz, tym taniej będzie, nie? Wychodzisz w bazar.
Tak, teraz wyszliśmy już poza terytorium tego głównego bazaru, tego głównego miejsca. No i już mamy na przykład jabłka za dziesięć tysięcy. A il, po ile kaki? Jestem ciekaw.
Kurwa, nie osiem, dwa kilo, osiem tysięcy za kilo, piętnaście tysięcy za dwa kilo.
osiem tysięcy, a to... A tam było za dziesięć tysięcy, jak patrzyliśmy, no, czyli że no już dwadzieścia procent taniej, nie?
Tak.
No ale tutaj są też często w tego typu miejscach przed bazarem, no trochę gorszej jakości te produkty.
Mniej wybór jest.
Ale nie zawsze, czasami można też fajne znaleźć, nie? Tutaj miotełki się sprzedają. Miotełki, które jak dla mnie są totalnie niepraktyczne, bo nie spełniają swojej funkcji, ale tutaj z jakiegoś powodu używane bardzo chętnie.
Ja tak nie uważam.
Ty tak nie uważasz?
Bardzo są fajne.
Ja nienawidzę tą miotłą zamiatać, powiem ci szczerze, wie?
Bo ty nie umiesz. Ona jest bardzo fajna.
<laughs> Może nie umiem. Ej, tam się coś pali, wiesz? Tam jest jakiś czarny dym leci.
No.
Kupujemy typową weselną przekąskę, którą się daje w prezencie dla panny młodej i jej rodziny. Taka, taki słodki chleb posypany cukrem. Nazywa się jak? Kallam?
Kallama.
Kallama. Jego się daje właśnie w, przy okazji ślubu, przy okazji...
Jak do niej przychodzą prosić o rękę, wiesz, wtedy częstujesz.
No.
To jest taka lokalna, nawet nie wiem, jak oni mi to, one mi to powiedzieli, że ja nawet nie widziałam, wiesz, nie?
Pierwszy raz coś takiego widzimy.
Tak. O, pani, pani stamtąd podaje.
Ale cukru jest solidnie. Taki chleb kosztuje trzy złote. piętnaście tysięcy kupujemy taki chleb z zieleniną. Różne takie jakieś zielone rzeczy.
Cieplutkie jeszcze jest.
Jeszcze ciepły. No to fajnie.
Bardzo fajny pachnie.
Cebulą, z koperkiem.
Tutaj już widzę, pani i pan sprzedają świeżo wyciskany sok z granata. osiem tysięcy taka buteleczka, czyli to jest, no nie wiem, dwa, no niecałe trzy złote, tak? Dwa z kawałkiem. Bardzo tanio.
A my kupujemy za dwadzieścia, wiesz, na tym, no to w stolicy, nie Mati?
Za dwadzieścia tysięcy na bazarze Chorsu.
Rahmat. A wiesz, spróbuj otwórz to, bo czasami to jest taki, wiesz, niedobry granat też może być.
Rahmat. Tak. Od razu szybki test.
Bardzo dobry. Inny granat stary trochę.
No właśnie tutaj w tym regionie, wspominałaś mi wczoraj, widzom chyba jeszcze nie mówiłaś, że oni też słyną z granatów, tak?
Granatów. Oni mają bardzo dobry granat tutaj.
Ze względu na klimat typowo, bo tu jest gorąco.
Tak.
Najgorętsze miasto w ogóle Uzbekistanu, najgorętszy region.
Tak jest. Tak, no.
Test.
Nie jest dobry, nie jest kwaśny najważniejsze. Jest słodkawy, czyli że z czarnej to jest zrobione.
No pyszny jest.
Dobry, nie?
No przepyszny. Czasami ten sok z granata się naprawdę tak kwaśny trafi, że aż wykrzywia twarz.
A to super jest.
A ten jest pyszny.
To jest taka maszyna. Wybierasz sobie jakiś tam, powiedzmy, produkt.
Produkt.
Sezam, len, czarnuszka. I pan ty przy tobie to wyciskuje. I to mi się wydaje, że jest czarnuszka, bo bardzo tą czarnuszką pachnie.
Tak, tutaj mamy właśnie taką jakąś aparaturę. Pierwszy raz w życiu coś takiego widzę. Tutaj mamy nasypaną właśnie, co to jest, zapytasz?
Czarnuszka.
Czarnuszka, tak?
Nie to było, czyli e, no, czarnuszka.
Czarnuszka, tak.
Kmin czarny.
Tutaj to przerabia się jakoś, wychodzą takie pałki, a tutaj się olej robi.
Mhm. Olej.
A te pałki są wykorzystywane do czegoś, czy już nie?
To do wanny fajne jest wziąć sobie.
To znaczy?
I czyli, że do wody wrzucasz i w tym leżysz potem. Albo nogi, albo sam leżysz i on bardzo niby wciąga ci chorobę twoją, wyciąga z ciebie chorobę.
A, czyli tak jakby dla zdrowia, dla ciała.
Medycyna taka.
Taka medycyna e, tradycyjna.
Tak.
Ej, mega ładnie to pachnie, przepięknie to pachnie. Takie...
No i mocną czarnuszkę.
No, ciężko mi to opisać. Pierwszy raz w ogóle czuję ten zapach chyba w życiu, <laughs> powiem szczerze. Jak jakieś takie bardzo smaczne jedzenie to pachnie, wiecie? Tutaj już chyba jest powyciskany w tych dużych butelkach. No i tutaj też takich małych buteleczkach. On tutaj ma z góry coś opisane, więc pewnie to jest, no, oznacza, z czego to jest ten, ten olej. I taka jedna mała buteleczka kosztuje czterdzieści tysięcy sumów, czyli to jest dwanaście złotych. To jest olej z dyni, z pestek dyni. Tutaj ten pan też sprzedaje jakieś yy, medyczne rzeczy albo paramedyczne, nie wiem, nie znam się za bardzo na tym, ale no wygląda, jakby tutaj jakąś taką mini aptekę prowadził, tak? O, tutaj coś na stopy, to są chyba jakieś chińskie preparaty albo koreańskie. Tutaj też z żir z gusi. Aha, czyli że y, tłuszcz gęsi tutaj też sprzedaje. Wzięliśmy trzy takie oleje.
Sezam, pestki dyni i czarnuszka.
Wchodzimy teraz na dział mięsny. Nie można tutaj wjeżdżać na skuterze albo na rowerze. Niestety. To wygląda jak w jakimś klubie nocnym trochę, wiesz?
sto czterdzieści pięć, sto
Solenkę,
Z Moskwy przecież.
sto dwadzieścia pięć tysięcy za kilogram. To jest wołowina.
Wołowina to jest.
Tutaj sprzedają e, krowie kopyta. To też jest ciekawa bardzo rzecz. Używana głównie do e, haladziec, nie?
Eee, zimnej nóżki.
Ja nie z Moskwy, ja nie Moskwa, ja Polsza. Polsza, da.
Давай. Сканер.
Także tak właśnie się prezentuje stoisko z mięsem. Tutaj w Termezie. dziesięć tysięcy świeżo wyciskany smok, sok z marchewki.
Bitti vereyim Zeki? Vereyim.
Tutaj nam chłopiec zaraz wyciśnie. Jeśli chodzi o pracę dzieci tutaj w tym kraju, to to jest norma. I nie ma chyba żadnych przepisów, które to regulują, czy są?
Jest, tylko że w praktyce nie działa, wiesz?
Nie respektują ich. W autobusach często można zobaczyć, że dziecko jeździ z ojcem i kasuje bilety na przykład.
Kasuj bilety konduktor.
Tutaj mają też różne inne soki. Sok z wiśni, nie, to jest z tego, z buraka, z jabłka i z, też z granata, co widzieliśmy wcześniej.
Jabłka.
To nie jest ogólnie coś takiego, co my dostaniemy, czyli sok z marchewki.
Tak, bo to po prostu mówić dla, dla dodaliśmy kolor, żeby pokazowy zrobić, bo jak wyciśnie, mówi, to się zepsuje.
Woda z kolorem. Tak.
I na świeże wyciskają, nie? Obrane marcheweczki mają tam, widzisz?
Rahmat.
Rahmat.
dziesięć tysięcy za taki soczek jeden.
Trzy złote.
Czyli drożej niż za ten sok z granata. Drodzy widzowie, to by było na tyle, jeśli chodzi o termezyński, jeśli tak mogę powiedzieć, bazar. Bazar w Termezie.
Termeski.
Dziękujemy, termeski.
<laughs> Termezyński, kurde.
Dziękujemy serdecznie za uwagę, że byliście z nami. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam. Smaczny chleb.
Smaczne bardzo. Smacznego dla Faruni, piszcie proszę w komentarzach.